Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy Błonie vloga. Jesteśmy na Przyłękach, nie na Błoniu. No i ogólnie dzisiaj robimy scooter checka też. Ogólnie to jest mój secik. Wszystko z Mogino X-Core, tylko gripy to są gripki spod cipki oczywiście, że tak. Czerwone Odi Softy i kółko MGP jakieś rozpierdolone spod kurwa, spod napleta pewnie jakieś, ale no.
Ode mnie.
Tak, od Karolka.
Mama będzie wiedziała.
To jest właśnie mój set. Kółeczka Trident i Wi-Fi kosztują tak z 300 zł może za dwa koła. To jest widelec Legion V2 i kosztuje z 250 zł. Deczek mamy Striker Lux. Kosztuje tak z 450 chyba. Kierownica Dynasty V2 kosztuje tak, nie wiem, z 250 zł. No i gripki tutaj V1, tutaj V1, tutaj V2 od Etika. Zacisk MGP, jakiś tam, któryś. Stery nie wiem jakie, wyjebane.
To jest mój set. Kółeczka to są Incuby V2, deck Striker Lux 5, 429 zł. Kółeczka 120, 120 za jedno. Widelec dostałem od Gangusa, pozdrawiam.
Long way.
Longway jakiś, nie wiem, chyba 250 zł. Zacisk to jakieś gówno, 79 zł. Kiera Tenacity V2 429 i gripy Odi Soft 59, czy jakoś tak.
Nie robił, bo części nie zna.
Zamknij pizdę.
No i dziękujemy za oglądanie.